Witam wszystkich, nazywam się Dobrosław Rola, jestem członkiem Top pięć złotych Production. Na wasze zaproszenie udajemy się do waszych domów, gdzie macie okazję popisać się przed nami swoimi talentami kulinarnymi. Gotowanie swoją drugą naturą? Zgłoś się do nas i pokaż całemu światu swój kunszt kulinarny godny najlepszych restauracji. Zgłoś się do nas przez e-mail, czekamy właśnie na Ciebie. Cześć Dobrosław, piszę do Ciebie, ponieważ chciałabym pochwalić się światu moimi zdolnościami kulinarnymi. Uwielbiam gotować i jest to moją prawdziwą pasją. Nadeszła wiosna i w związku z tym chciałabym zaproponować Ci coś lekkiego, smacznego i pożywnego. Jeśli jesteś zainteresowany, to zapraszam. No to dzwonimy.
Oksana Flemik, słucham.
Cześć Oksana, z tej strony Dobrosław Rola z Top pięć złotych Production. Jesteś w domu?
Tak, jestem, jestem w domu.
Otrzymaliśmy wiadomość od Ciebie i chcielibyśmy Cię odwiedzić. Czy możemy być u Ciebie w ciągu godziny?
Ale to super, fajnie, no pewnie, pewnie możecie być u mnie, mam właśnie wszystkie składniki przygotowane, więc e, zapraszam serdecznie.
No to super, wyczekuj nas w ciągu godzinki, będziemy u Ciebie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
No to co, lecimy! Cześć Oksana, z tej strony Dobrosław. Wpuścisz mnie? Super. Cześć, jestem Dobrosław.
Witam, witam, zapraszam.
Dziękuję. Cześć Oksana.
No cześć. Proszę siadaj, <laughs> tak.
Mogę usiąść? Dzięki. Okej, widzę tu wiele produktów. Powiedz mi, co dla mnie przygotujesz?
Więc przygotujemy dzisiaj barszcz ukraiński, ponieważ jestem z Ukrainy.
Mhm. Rozumiem.
I często to też gotuję dla swoich domowych i dzisiaj zdecydowałam się też to przygotować.
Mhm.
Mamy tutaj takie produkty.
Właśnie część produktów poznaję. Poznaję tutaj warzywa, poznaję mięso, ale nie poznaję tych trzech produktów.
No właśnie, no to jest taka trochę tajemnica <laughs> przygotowania barszczu, ponieważ niezbędnym składnikiem barszczu jest zawsze fasola.
Możesz coś o nich powiedzieć?
Gdyż fasola potrzebuje najwięcej czasu do gotowania, To ja preferuję tą właśnie z puszki, ponieważ jest już ugotowana i nie potrzebuje tylu czasu. Za pomocą tej fasoli przyspieszymy tą sprawę i dostaniemy ten smak właściwy, który najbardziej odpowiada temu ukraińskiemu barszczu.
Mhm. Mhm. Rozumiem. To jest firma BUL ECO. A co to jest za firma?
To jest firma, która produkuje i sprzedaje bałkańskie jedzenie, bałkańskie potrawy.
Mhm.
Między innymi tutaj mamy też takie bakłażany, też pomidory w sosie własnym.
Mhm. To pewnie będzie podkład, prawda? Do zupy. Jakaś baza.
To będzie, to będzie nam służyło jako baza, ponieważ to jest o wiele lepiej od zwykłego przecieru pomidorowego, który nam da no, tylko kolor i trochę smaku.
Aha. Aha.
Tutaj mamy, dostaniemy to taki prawdziwy pomidorowy przysmak, który potrzebny jest dla barszczu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak mówiłam, ta y, przygotowana fasola przyspieszy nam całość i da nam taki y, przysmak niezbędny.
Mhm.
A to po prostu użyjemy sobie potem na chlebek y, dodat- jako dodatek do barszczu, żeby nam smakowało.
Mhm.
No, resztę produktów poznajesz.
Jasne.
Tutaj mamy kapustę, żeberka. Preferuję, oczywiście każda gospodarka może sobie wybrać mięso na własny gust.
A. Aha.
No i resztę przyprawy.
Mhm.
Um, właśnie przez, te, przez tą fasolę um, nie potrzebujemy dużo tam, tylko klasycznych sól, pieprz. Um, uwielbiam kminek, więc też wziąłem liście laurowe.
Mhm.
Każdy poznaje to oraz ziele angielskie.
Jasne. To Oksana, wiesz co, nie mogę się doczekać. Ile, ile...
To zaczynamy!
Jasne. Drogi przedsiębiorco, jeśli jesteś producentem produktów spożywczych, w następnym odcinku możemy użyć Twoich produktów do przygotowania czegoś smacznego. Zapraszamy do kontaktu, będzie to idealny sposób na rozpromowanie swojej działalności. Wyślij do nas maila i zaczniemy działać.